Hej, cześć, tutaj z tej strony odcinek, y, Antek, dzisiaj nagrywamy Fortnite. Y, zagramy arenę. Y, sobie tam powbijamy punkciki, porobimy zadania. No, zostawiajcie subskrypcję, łapki w górę, potem odcinki ma być tysiąc łapek w górę. Jako drugi odcinek. Tysiaczek. Proszę. Dlatego nie włączam czatu, żeby nie hejtować. Dlatego nie włączyłem czatu. I dlatego nie mam włączonego. Ha, ha, ha. Ale Antek, kurde, śmieszny jesteś. Kać, to się przecież zesrać. W początku są bam, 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 zaprosić. I lecimy. Jak będzie głośno gra, to ja od razu mogę umrzeć. Mogę tyle wam powiedzieć. Że jak będzie głośno gra, to ja umieram. Na początku umieram. Szczególnie jak ktoś strzeli z tego szybkiego shotguna, to moje uszy już umierają. Lecimy sobie na cheeseburgera. To moja lotna dźwięki wdaje, czy kurde? Tych milion lotni wokół moi. O kurde. No nie mówcie. Nie gram w tą grę. Nie. No to nie gram. Nie mam aima. Teraz pójdzie mi lepiej. Mówię. Teraz pójdzie mi lepiej.
Na sto procent pójdzie mi lepiej, bo mnie coś czasami trafia wtedy, kiedy... Y, czemu ja nie mam w gotowości, mam pytanie. Gotowości. Hmm. Dzisiaj tak na spokojnie, tylko sobie punkciki powpijamy. Jutro też. Może tysiaczek. Znaczy dzisiaj na pewno to i te tysiaczka, ale jutro kocinę z cięciami. Albo skaja. Więc no, nie będę już więcej spoilerować. Nie. Mm-mm, mm-mm. Okej. Jesteśmy już w grze, lecimy na salę w zastoi. Salę w zastoju. Salę w zastoju. Aha, salę w zastojów, no to kurde, no ja chcę tam lecieć. A to jest kurde tysiąc metrów ode mnie. Tysiąc dwieście. Tysiąc dwieście. Nie bierz tego pod uwagę, że tysiąc powiedziałem, tysiąc dwieście. Mam nadzieję, że tam nikt nie poleci. Jedyna nadzieja. Ale tak jedna osoba poleci. Jedna, os- jedna osoba poleciała. To będę mógł przeżyć. Szczególnie na arenie.
Łatwo. O, w sumie mogę tam dalej pójść. Może jakieś bronie będą. Oczywiście, że w kiblu. Pistolet. To to się ulepszyć? Na co? Takie rzeczy, okej. Pewnie chłop jedzie do tego budynku. Tak. Ale chłopiec kurde leży. To wszystko. O kurde. Leży. Mówiłem, że w następnej rundzie pójdziemy lepiej. Mówiłem. No i poszło. Okej. Okej. Na chillku.
To jest kurde jakiś skrzyń z miliardami amunicji? Czy ja co chwilę... To nie jest dom. Tu zawsze Lamborghini stało, już nie stoi. Amunicja. Po jedną rzecz to już będę latać po amunicję. To jest... A. Bym mógł teraz poniszczyć samochody i pozbierać trochę... O, części mechanicznych. Mam trzy. Nie wyleciało. To idziemy po więcej aut. Może ten mi też części mechaniczne. Tej części mechaniczne. Mówię o częściach mechanicznych, gościu. O Jezu. Leci. No tam. Nie, tu nie ma. <clears throat> Czyli ja poszłem w gównianą skrzynkę? Tu jest. Nie mogę już. To jest maszyna, czyli może już wlecieć te części mechaniczne. Albo nie. Noc.
Okej. Jakbym słyszał skrzynkę, to sprawdzę jeszcze w tym dachu, czy, czy skrzynka. A czy Antek, ty naprawdę jesteś taki słaby, że możesz sobie rampę postawić? No nie wiem. To mi się wydaje. Okej. Będziemy niszczyć samochody cały czas. Nie jest, jestem w strefie, tak? Nie. Jak ja jestem w strefie, to tam mogę teraz nie być w strefie. Najpierw lepiej zniszczyć to. Jestem w strefie. Koks. Jeden H P. A sześć można to skraftować. Okej. Z pleców? Skąd chłop strzelał? Okej, pójdę na górę. Żeby mi to skolapsowali. Mogę zrobić coś takiego. <laughs> Okej. Tu tak patrzę na miejscowości.
Debil kampi w krzaku. W krzaku. Czy on dalej strzela? Chłopie, będziemy musieli iść do strefki, to ja bym ci polecał się ewakuować. Okej. O kurde. O kurde. Ale spama dostałem. Ale spama dostałem. Ale lepiej mi poszło, przynajmniej z tego się cieszę, że lepiej mi poszło. O. Ty, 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 ty. A, a muszę sobie zagrać też. Zmienne kolory, a później sobie zagramy yy, arenę. Spoko. W zadaniach oswój, oswój zwierzęta, no ale pytanie, ile zwierząt? To są, jakie zwierzęta?
Pytanie, jakie zwierzęta i ile tych zwierząt, więc no, tam kurde, oswój zwierzęta, czyli jakie zwierzęta i ile zwierząt? Chyba że wszystkie zwierzęta w grze? He, he, he. He, he, he. O Jezu, co to kurde jest? Co to jest? Tu krzak. Z krzakiem to tam nie grać. Się może załadować. Cokolwiek. Ale żeby nie zanudzać odcinka, możecie subskrybować, stawiać łapki w górę. Um, no i um, trzy, dwa, jeden, start. Proszę poczekać dziesięć sekund, podobno. Ale ty, Antek, tłumaczysz? O. Jesteśmy. Teraz mamy iść na purple. Tam według mnie to ta gra jest łatwa. No. Nawet to testowałem sobie. Tak. Tu jest green. Nie wiem, o co w tym chodzi, jak to jest łatwe. Na przykład red i boom. O nie. Łatwe. Gdzie chłop ci kurde podchodzi pod nogi i ci ten sa, zablokuje, sa, zablokuje cię, a potem ty spadasz na dół, a ten chłop kurde się, się se emotkuje i gra dalej? No, właśnie tak umarłem. No i dla, dlatego ludzi nie lubię, nie lubię już. Szczególnie w Fortnite. Chłop był na niebieskim i, i go nie ma. <laughs> Na przykład... <laughs> Nie, nie rozumiem, jak takich skinów też lata. Nie wiem, według mnie to, to jest łatwa czar, ale żeby nie przenudzać, po prostu niech oni to szybko skończą. Chciałam, niech oni to szybko skończą, już to skończyli. Koks! Jestem anonimowany. Jestem jednak anonimowany. O kurde. A nie przenudzałem odcinka przynajmniej. O, dawać. Tu jakbym... Eee. Easy, tylko jak mi blokować nie potem. Tra, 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 tra. A, tu miałem czerwony. To ja idę do mojego rogu. White. White. Siema, chłopie. Tam jest kleczka, tam jest kleczka. Blue, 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 blue. Blue, blue, blue. Hmm. O co z tym kurde chodzi? Wszedłem na, na niebieskie, ale jakby chłop oczywiście mnie musiał popchnąć. Mm. No, ej, to jest głupie. Chłop mnie sepchnął, a teraz chłopy się teamują. Niech się chłopy nie teamują, tylko się spychają. Brawo! O to mi chodziło, żeby się spychali, ale nie przenudzamy odcinka. To jest ten plus. Okej, spróbuję jeszcze raz. Bo ludzie tu kurde cały czas spychają. Eee, o. To jest mój kąt. Trzyma chyba wszystkie kolory. Nie, a nie, jest zielony.
Czerwony też jest. Ha, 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 zleciał. Ha, ha, ha. Tu też mam pod nosem. White, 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 white. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, cztery osoby. Orange, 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 orange. Dzięki, dzięki chłopie, że mnie zatrzymałeś. Black, black, black. Ten se kurde tańczy. Po czym uui, green, green, green. Tam miałem zielony bliżej. Ech, ale black. Tam co mi poskoczyła. Orange. White. Red. Wygrałem. Tak się wygrywa. Zwycięstwo. To jest easy, easy wtedy, kiedy ludzie tu nie spychają, albo nie dają ci wskoczyć na platformę. Bo tak to jest easy. Czemu mnie to tak wywaliło od tyłu, jak stałem, stałem na dwóch i takie... O kurde, <laughs> zaraz padnę. <laughs> Blue mam pod nosem przecież i red. Mówię, że to mam pod nosem. No to też mam pod nosem, no czemu? Może to coś innego. Niż kurde. Green. Jest! Zielonego nie miałem pod nosem akurat. Black, black. Okej, okej.
A, jest. Red, red, red. Stały dwie osoby. Green, green, green. A! White. A miał pod nosem też. Blue, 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 blue. Jest! O jest. A. Nie używam tego. Do lobby. Ja ym, bardzo sent, ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. I